Poziom wiedzy jest olbrzymi w tej chwili. Jeżeli zapytasz o model udzielania feedbacku, każdy zna przynajmniej pięć teorii, tak?
Mhm.
Czy niewystarczający poziom równowagi między życiem prywatnym a, a zawodowym.
Mhm.
Tak.
Tada!
Tada! <laughs> Dokładnie. trzynaście procent Polaków uważa, że powinno więcej pracować niż obecnie.
Dzień dobry, trzynasta dziesięć na zegarze, a zatem zaczynamy trzynasta dziesięć u Herry, a dzisiaj waszym gościem jest...
Maciek Szturmowicz,
Który jest?
założycielem Mind and Soul, programu rozwoju umiejętności miękkich i przywódczych w firmach.
Czekaj, czekaj, czekaj. Mind and Soul.
Tak.
To brzmi bardzo skomplikowanie. Co to jest?
Ha! To jest połączenie w jeden program aplikacji mobilnej i warsztatów rozwojowych, które koncentrują się na rozwijaniu miękkich umiejętności liderskich, czyli takich, których często bardzo brakuje w tej chwili naszym zarządzającym głównie.
Wow. Ale jak brakuje? No przecież jakby gdzie nie staram się umówić na spotkanie, to się okazuje, że ktoś jest na szkoleniu, na konferencji, albo właśnie, właśnie słucha książki, czyta książkę lub słucha podcastu.
I to jest właśnie fascynujące, że poziom wiedzy jest olbrzymi w tej chwili. Jeżeli zapytasz o model udzielania feedbacku, każdy zna przynajmniej pięć teorii, tak?
Mhm.
Natomiast kiedy zaczynasz badać, co mówią pracownicy o tym, jak są traktowani, jak są doceniani, jaka jest jakość tego feedbacku, to wychodzi, że go nie ma. I bardzo podobnie jest z wieloma innymi umiejętnościami przywódczymi w tej chwili.
A skąd wy to wiecie?
No z jednej strony z badań, czyli właśnie badanie work-life balance Polaków, nowa era motywacji przeprowadzonego przez nas razem z Hays.
Okej. Czy to badanie gdzieś można znaleźć w ogóle?
Z drugiej... Słucham.
Można to badanie gdzieś znaleźć?
Tak jest, jest do pobrania ze strony internetowej naszej Hayesa, także i też na LinkedInie, także zapraszam do pobrania.
Okej. W komentarzu do tego materiału znajdziecie link do pobrania tego badania.
Zdecydowanie tak. Z drugiej strony z naszych projektów rozwojowych, czyli tych coachingowych z, z klientami, tak? Widać, widać, widać potężne, z jednej strony potężne braki, ale też widać bardzo dużą potrzebę y, narzędzi, które łatwo można zastosować w praktyce przez menedżerów, przez dyrektorów, przez zarząd również.
Mhm.
Y, I też te grupy do, do, zawodowe są bardzo często pozostawione same sobie, to znaczy po jakichś jednodniowych szkoleniach tu i tam, praktycznie nie ma takiego czegoś bardzo często jak wdrożenie do zastosowania na co dzień ze zespołami, sprawdzenie, co zespoły o tym mówią. Także to jest taką ambicją naszych, naszych programów, żeby jak najbardziej y, miały wpływ na kulturę zarządzania i w ogóle klimat organizacyjny w firmie. Co ma wpływ bardzo duży na efektywność i, i kreatywność ludzi, bo kiedy są traktowani w, w taki budujący, przyjazny sposób, yy, tak naprawdę bardzo wzrasta ich zaangażowanie i samodzielność, czego bardzo często nie widać w pierwszym, yy, po pierwszym oglądzie.
Okej. No dobra, raport. Nowa era motywacji. Co wychodzi z raportu?
Jeżeli patrzymy na work-life balance Polaków, to jak on wygląda?
Tak. Przede wszystkim w ogóle warto zacząć od tego, że work-life balance w tej chwili jest trzecim najwa- najważniejszym powodem zmiany pracy przez pracowników w Polsce.
A jakie są dwa pierwsze? To ciekawe.
Dwa pierwsze, y, niewystarczające, czy tam niesatysfakcjonujący poziom zarobków.
Okej.
Drugi, y, brak możli- czy niewys- niewystarczające możliwości rozwoju.
Okej.
I trzeci właśnie brak work-life balance, czy niewystarczający poziom równowagi między życiem prywatnym a, a zawodowym.
Mhm. Czyli zarabiam za mało, nie, nie mogę, nie mogę się rozwijać, w sensie...
To jest pierwsze. Tak.
A jak jest zdefiniowany rozwój?
Rozwój jako możliwości szkoleniowe, z jednej strony szkoleniowe, ale z drugiej strony też możliwość poszerzania swoich kompetencji i, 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 i tak powiem, możliwości działania.
Czyli nie, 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 nie chodzi o to, że się nauczę więcej, tylko że to, czego się nauczę, będę miał możliwość wykorzystywać w pracy.
Także nie tylko, nie tylko szkolenia i programy. Mogę wykorzystać albo zrealizować tak swoje...
Czyli jeżeli ktoś mi wyśle na szkolenie, nie wiem, z zarządzania projektami, to znaczy, że chciałbym później móc tymi projektami ze, ze dwa, trzy razy pozarządzać.
Zdecydowanie. <laughs> Zdecydowanie tak. Pozarządzać projektami z jednej strony. Jeżeli mam potem jakieś ciekawe pomysły, chciałbym też je zrealizować.
A to fajne jest, to jest strasznie ciekawe.
I to jest, to, <laughs> to jest bardzo ważny aspekt.
A to jest ciekawe. A, a bo ty bo do, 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 dotknąłeś bardzo fajnej rzeczy, on się, on, on się nazywa na przykład szkolenie z kreatywności, gdzie ludzie faktycznie chodzą, uczą się różnych sposobów generowania pomysłów, zarządzania pomysłów, tworzenia rozwiązań, po czym okazuje się, że organizacja po, zaraz po tym szkoleniu mówi: dobra, dobra, wy nie jesteście od tego, żeby tutaj wymyślać.
<laughs> Tak. No właśnie. Dokładnie. Po takim szkoleniu właściwie to, czego od razu potrzeba, to jest, to jest delegacja jaki, jakiegoś rodzaju obszaru odpowiedzialności, gdzie można tą kreatywność sprawdzić, jakiś empowerment, żeby zrealizować w ogóle to, co się może właśnie nowego urodziło, jakaś zespołowość, jakiś, jakiś, jakaś przestrzeń do prób i błędów, gdzie nie ma na przykład natychmiastowych kar za błędy, tak?
Okej.
<laughs> Niekoniecznie zaraz nagroda, ale przynajmniej nie ma tak.
Nie, czekaj, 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 nie po to wysłaliśmy cię na szkolenie z kreatywności, żebyś wymyślał głupie pomysły.
<laughs> No właśnie, no właśnie.
<laughs> Znaczy głupie pomysły mogłeś przed szkoleniem wymyślać, teraz już po tym szkoleniu mają być tylko dobre i, i przynoszące miliony dolarów.
No właśnie. Podczas kiedy kreatywność korporacyjna nie, nie, nie na tym polega, bo te najbardziej innowacyjne firmy raczej działają w taki sposób, że wymyślają non-stop parędziesiąt projektów i odsiewają sobie do trzech, czterech, które idą do realizacji, ale to jest cały czas wymyślanie, cały czas próbowanie, cały czas jakieś testowanie na, w małej skali i tak dalej, i tak dalej.
Okej, czyli mamy dwa pierwsze.
Także
Mało zarabiamy, druga rzecz, nie rozwijamy się, czyli mało rozmawiamy według, rozumiem, naszych własnych oczekiwań. Znaczy jakby, że mamy subiektywne poczucie, że nasza praca mogłaby być bardziej do, doceniona.
tak, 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 tak. To zahacza też o poczucie sprawczości, czyli troszeczkę często brak poczucia sprawczości, czyli wpływu na rzeczy, tak? Na to, co się dzieje w firmie.
Mhm.
Yy, Czyli sprowadzenie pracownika do, do roli wykonawcy tylko, tak? Taki, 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 taki egzeku- egzekutor, <laughs> można powiedzieć.
Okej, no dobra. I trzecim miejscem jest ten work-life balance, czyli zachowanie balansu pomiędzy życiem zawodowym a osobistym.
Tak.
Tada!
Tada! <laughs> Dokładnie. My podeszliśmy do takiego badania, to, to akurat jest część badania naszego, czyli Mind and Soul. Yy, Biorąc model coachingowy koła życia, bardzo prosty, z ośmioma sferami życia, gdzie praca jest jednym z nich, jest pozostałe siedem.
Mhm. Ty, wymień dwa. <laughs>
<laughs> Zdrowie, <laughs> rozwój, nauka, <laughs> rodzina, relacje bardzo ważne i generalnie w pozostałych siedmiu, yy, znaczy można powiedzieć w całych ośmiu, zaplanowaliśmy zestaw pytań yy, z jednej strony deklaratywnych, czyli jak ludzie oceniają ten swój work-life balance, ale z drugiej strony też ilościowych, czyli właściwie jak to jest w każdej, w każdym z tych obszarów.
Mhm.
I generalnie wychodzi coś takiego, że no, deklaratywnie uważamy, że nasza równowaga jest zachowana pomiędzy pracą a, a życiem prywatnym.
Mhm.
Nawet chyba z trzynaście procent Polaków uważa, że powinno więcej pracować niż obecnie. Natomiast patrząc na te dane w każdym, w każdej sferze naszego życia, wychodzą duże zaburzenia. W sensie bardzo, bardzo duży poziom takich zjawisk, które nie są pozytywne. Na przykład, że siedemdziesiąt procent Polaków coś boli. Ma jakiś rodzaj bólu, na ogół somatycznego, czyli głowa, szyja, kręgosłup, barki. Albo że czterdzieści dwa procent Polaków średnio utrzymuje relacje z dwoma, trzema osobami w życiu. To też nie wiadomo, ile powinni, ale jak się zastanowisz, że to de facto są twoi rodzice tylko, albo jeden rodzic i, i twoja partnerka, no to generalnie pytanie o resztę, tak?
A powinni pięcioma.
To znaczy, na ile nawiązujemy i kultywujemy znajomości w ogóle oprócz takiej najbliższej, najbliższej rodziny.
Aha.
Więc y, te pięć, to, to, to powiedziałeś, to jest, to jest akurat ostatnio się dowiedziałem rzeczywiście średnia w Holandii, na przykład na podobne pytanie.
Naprawdę?
Tak. Nie?
A, to pewnie dlatego o nich, o nich, o nich mówię.
Więc dobrze strzeliłeś.
Okej.
Ale, ale, ale tak, no takiego badania porówna-, porównawczego jeszcze, jeszcze nie robiliśmy, ale to, to na pewno jest jakaś droga rozwojowa, bo to są bardzo, bardzo ciekawe tematy.
Okej. Dobra. Komu wy dzisiaj przedstawiacie wyniki tych badań?
One są przede wszystkim dla firm, które chcą lepiej motywować swoich pracowników i budować ich zaangażowanie, ale nie poprzez zasypywanie takimi generycznymi benefitami, typu tu kolejna karta, tu kolejna jakiś tam bon na zakupy i tak dalej.
Czyli normalnie przychodzicie i mówicie, słuchajcie, brakuje wam, macie zaburzony work-life balance, tu macie świetną kartę na siłownię, to jeszcze mniej czasu spędzicie z rodziną. <laughs> Bo generalnie według badań wynika, że siedemdziesiąt procent ma z tym problem, to jeszcze w drodze do pracy pójść na siłownię.
<laughs> Czy problem teraz w ogóle często polega na tym, że te benefity pracownicze, czy w ogóle mechanizmy motywowania niekoniecznie uwzględniają potrzeby w ogóle pracowników? Czyli to, co ich, jakie mają wyzwania, co ich boli, jakie są ich, ich prawdziwe potrzeby. Częściej są po prostu jakimś standardowym zestawem, gdzie pracodawca liczy, że jeżeli y, da ten zestaw pracownikom, no to oni w podzięce albo w poczuciu wdzięczności będą dłużej w firmie i będą się starali.
Okej.
Czasami, jeżeli dobrze się trafi, tak jest, a czasami nie. Jeżeli, jeżeli głębiej zacznie się rozumieć te wyzwania pracowników, właśnie na przykład to, ile mamy ludzi w bólu, czy osamotnionych, czy jak mało się ruszamy i tak dalej, i tak dalej, to można dużo kreatywniej podejść do y, tworzenia tych programów motywacyjnych. I to jest przedmiotem tego badania, to znaczy celem jest pokazanie zestawu danych dla, dla Polaków przekrojowo reprezentatywnych, yy, które mają skłonić do refleksji, że może można dużo kreatywniejsze i ciekawsze programy rozwojowe i motywacyjne wymyślać, niekoniecznie będące standardowym zestawem benefitów.
Okej. No dobra. Jak dzisiaj przychodzicie do organizacji i mówicie, słuchajcie, przejrzeliśmy wasz system benefitów, on jest absolutnie bardzo jakby ciekawy, atrakcyjny, jesteśmy pod wielkim wrażeniem, że macie codziennie świeże owoce dostarczane do firmy, że macie e, fantastyczne karnety na siłownię i oprócz tego jeszcze macie bardzo ciekawy plan szkoleń, ale to nie jest to, o co chodzi. To ile w organizacji mówi, tak, super, fajnie, porozmawiajmy o tym, a ile mówią, ty, co wy wiecie?
Tu się najlepiej wychodzi od problemów. Tu akurat w ramach Mind and Soul działamy z tymi programami rozwoju umiejętności liderskich i przywódczych.
Mhm.
I, i tu jest bardzo, bardzo prosta droga, bo, bo de facto ten raport wpisuje się też w rozmowę o tym, jakie są wyzwania kluczowe danej firmy w obszarze pracowniczym.
Mhm.
I kiedy się zacznie od na przykład tego, że jest wzrastająca rotacja, albo niskie zaangażowanie, yy, albo bardzo dużo młodych ludzi szczególnie rezygnuje z firmy w pierwszym roku po zatrudnieniu, tak? I zaczynamy iść w źródła tych problemów, czyli właściwie dlaczego tak jest, to nagle się odkrywa właśnie, że częściej odpowiedzi na te wyzwania ludzi, yy, na przykład yy, to, że, że są za mało doceniani, tak, przez menedżera na co dzień, i to jest ważniejsze niż karta benefitowa, multisportowa, czy, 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 czy bon na jedzenie, czy coś w tym stylu. Tak? Paradoksalnie, wprowadzając kulturę na przykład doceniania czy, czy, czy dobrej informacji zwrotnej w firmie, można dużo tańszym i szybszym, znaczy tańszym kosztem i szybciej do, doprowadzić do tego, że więcej ludzi będzie zmotywowanych i zostanie w tej firmie, niż zasypywać ich bardzo drogimi podarkami, bo w skali paru tysięcy osób to, to, to dużo tych programów benefitowych jest potężnym kosztem w tej chwili.
Mhm.
I niekoniecznie działającym.
Szczególnie tych niewykorzystywanych, znaczy, bo ja myślę sobie, że to jest jakby ja, ja faktycznie staram się, no tak, no ja bardzo mocno staram się jakby kreować całą kulturę no waste i jakby i, i, i zarówno w swoim życiu osobistym, jak i bardzo często jakby firmowym mówię, dobra, ja wiem, pewnie, nie wiem, partner Benefit nie jest w tym momencie moim największym sprzymierzeńcem.
Tak. Mhm.
Wiem, że jego biznes jest tak skonstruowany, że chodzi o to, żeby ludzie dostali kartę, ale broń Boże z niej nie korzystali. Natomiast jakby, no, w dużej mierze mam takie przekonanie, że my faktycznie trochę sobie czyścimy e, sumienie tym, że mówimy, przecież daliśmy wam szansę, a z drugiej strony to kompletnie jest niewykorzystywane. No jakby...
Ja w jednym artykule ostatnio porównałem takie podejście Czyli podejście managementu, który zasypuje pracowników benefitami, a z drugiej strony nie starając się zmodyfikować swojej kultury zarządzania, jakości zarządzania, trochę do, do takich rodziców, którzy zasypują dzieci tabletami, iPadami, ale w sumie nie mają dla nich czasu i nie zajmują się nimi.
Mhm. Mhm.
Czyli takie troszeczkę podejście,
Okej. I z jednej strony mamy czystą, czy, czyste sumienie, bo dzieci mówią, że nie potrzebują naszej uwagi.
tak, są szczęśliwe z tabletem, przynajmniej no tak deklaratywnie.
Mhm.
My oczywiście widzimy, jakbyśmy chcieli, to przez taki raport możemy zobaczyć, że o, boli je kręgosłup, zaczynają tracić wzrok, ileś takich zaczyna się problemów, ale czasami nie chcemy tego widzieć, zależy od firm. Tu, tutaj bardzo dużo firm zaczyna to widzieć i, i zaczyna chcieć podejmować fajne, zorganizowane kroki w, w kierunku y, właśnie tym pozytywnym, również takiej, takiej zmiany trochę stylu zarządzania. No i jest bardzo dużo firm, które nie chcą tego zauważać i wtedy rzucają tym przysłowiowym dzieciom te tablety i, i starają się tak jakby na zasadzie wzajemności uzyskać lojalność i pozostanie w firmie przynajmniej przez te dwa lata.
No dobra. Jestem organizacją, która mówi, dobra, widzę, że mam pewne wyzwania, mam rotację, mam szczególnie dużą rotację w pierwszym roku, mało tego, robię z pracownikami dobre exit interview i ludzie mówią mi, odchodzę nie dlatego, że mało zarabiam, bo właściwie zarabiam bardzo dobrze, mało tego, jedę do firmy, w której będę zarabiał mniej niż u Was, ale mam po-, poczucie, że tutaj trochę nie pozwo-, nie, albo nie daliście mi szansy się wykazać, albo faktycznie ograniczyliście moje, nie wiem, relacje i kontakty z innymi osobami, chcę to zmienić.
Mhm.
Oni przychodzą do Was, mówimy, mamy z tym problem. Jak Wy możecie pomóc? Oprócz tego, że powiecie, o, mały problem, przytulę Was.
<laughs> Tak. No więc pierwszy, pierwszym krokiem jest w ogóle ta pogłębiona analiza, y, dlaczego, tak? Dlaczego, dlaczego to ludzie mówią, ale w związku z tym, jak wygląda ten styl zarządzania, y, co tam się dzieje wewnętrznie. To oczywiście jest realizowane miesza-, mieszaniną z jednej strony anonimowych y, ankiet online do ludzi, co działa świetnie, szczególnie jeżeli te same ankiety wysyła się na różne poziomy organizacji.
Mhm.
Zobaczenie, jak bardzo różnią się opinie dyrektorów od menedżerów, od szeregowych <laughs> pracowników na jedno i to samo pytanie jest naprawdę niesamowitym e, takim wglądem, tak, zarządczym.
Okej.
I od tego w ogóle, od takich rzeczy plus pogłębionych wy-, wywiadów zaczynamy, tak. E, z tego na ogół już wy-, wychodzi kilka dobrych poszlak co do tego, jak w skali całej firmy, czyli znowu nie koncentrując się tylko i wyłącznie na jakimś jednym wybranym czy, czy, czy kilku wybranych menedżerach, ale w skali całej firmy, jakie są te kluczowe takie braki umiejętności przywódczych, bo to, czy takich miękkich nazwijmy to.
Mhm.
I de facto wtedy można zaplanować program już bardzo dostosowany do danej firmy.
Ta innowacyjność tego, co my robimy, polega na tym, że warsztaty z jednej strony czasami takie, takie w siedzibie klienta, ale też bardzo często wirtualne, czyli przez wideokonferencje, wsparte samodzielnymi ćwiczeniami przez liderów na aplikacji mobilnej.
Mhm.
I to daje z kolei możliwość działania w skali paruset menedżerów i niekoniecznie spotkaniami, tak jak to często bywało, ośmiogodzinnymi warsztatami raz na rok, no i już myślimy, że się zmieni coś, tylko działaniem w cyklu, systematycznym cyklu przez na przykład pół roku lub, lub cały rok, gdzie menedżerowie mają szansę też wypróbowywać te nowe umiejętności albo po prostu zmiany w postawie yy, po bardzo małych dawkach jakby wiedzy i, i, i ćwiczenia. I to jest bardzo efektywne. Ja kiedy jeszcze mm, prowadziłem projekty takie tradycyjne coachingowe, to, to tego typu podejście naprawdę prowadzi do, do bardzo wymiernych rezultatów biznesowych.
Mhm.
W jednym banku nawet się udało w jednym regionie zwiększyć sprzedaż o dwadzieścia procent tylko dzięki zmianie umiejętności miękkiego zarządzania, czyli właśnie motywowania, ale feedbacku, ale delegowania w odpowiedni sposób, yy,
A nie wysyłania raportu i mówienie, słuchajcie, brakuje nam trójki kart kredytowych, ciśnijcie?
nawet więcej <laughs> ograniczenia tych raportów.
Okej.
Bo jednym, jednym akurat z elementów tego wtedy, wtedy projektu było to, że takich raportów było sześćdziesiąt i generalnie również stwierdziliśmy, słuchajcie, tu większa priorytetyzacja jest ważna i, i odsianie do pięciu podstawowych je monitorujmy. Z tą resztą okej, no trzeba je przyjąć, ale niekoniecznie trzeba na każde reagować, bo de facto wtedy trudno jest w ogóle powiedzieć, że strategicznie działamy w jakikolwiek sposób. Po prostu gonimy z tygodnia na tydzień w innym kierunku. To nie jest żadna strategia i to też wiele ludzi bardzo męczy, dlatego szczególnie młodzi yy, od takich środowisk uciekają w tej chwili. W ogóle młodzi ludzie bardzo dużo wymuszają w tej chwili tych, yy, tych zmian zarządczych.
No właśnie.
Właśnie tym, że nie godzą się z na przykład brakiem szacunku.
Jak oni mogą w ogóle?
Prawda?
I to jest dobry moment na to, żebyśmy postawili kropkę. Kropkę, która będzie takim trochę też przecinkiem i przeniesie nas w przyszłości do kolejnego odcinka, w którym porozmawiamy sobie trochę o tym, kim powinien być menedżer przyszłości. Znaczy, jakie wy dzisiaj widzicie trendy, jeśli chodzi dokładnie z jednej strony o zmieniające się pokolenie, które jest y, najbardziej odważnym pokoleniem z dotychczasowych.
Tak.
Znaczy, oni faktycznie mają świadomość tego, że mamy prawo oczekiwać. Znaczy, to jest pierwsze pokolenie, które nie wierzy w przysłowie, co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. Znaczy, oni absolutnie mówią, dobra, skoro mamy wpisane w wartości naszej firmy partnerstwo, to zaczynajmy tak. od partnerstwa na każdym jednym etapie, ale o tym w kolejnym odcinku. Ja za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Waszym gościem był?
Maciek Szturmowicz, serdecznie dziękuję.
Pamiętajcie, od jakiegoś czasu na LinkedInie mamy też możliwość wyrażania emocji nie tylko łapką w górę, ale faktycznie całym szeregiem, czyli przyciskając dłużej e, przycisk emocji, pojawią Wam się dodatkowe elementy, możecie sobie lepiej nadać wartość temu wydarzeniu, co jest bardzo ważne z perspektywy informacji zwrotnej. Poza tym możecie skomentować, udostępnić dalej, bo w końcu sharing is caring, a na Facebooku możecie umieć, czy też możecie robić to od dawna. Jeżeli oglądaliście go na YouTubie, pamiętajcie, czerwony przycisk subskrybuj, obok niego dzwoneczek. I to chyba tyle, jeśli chodzi o takie codzienne informacje dotyczące, w jaki sposób dawać informację zwrotną, która według raportu jest bardzo ważną częścią satysfakcji, w tym przypadku mojej, mojego zaangażowania i naszych gości, którzy mają okazję też lepiej budować przekaz w przyszłości.
Bardzo.
Dziękuję bardzo. Widzimy się jutro o trzynastej u Herry.
Dziękujemy bardzo.